Którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy nakrapianej o numerze PL 456, 23 rok, 9859. Tak wygląda ten gołąbek. Jest to na pewno samiczka, 100% samiczka. To jest gołąbek taki późniejszy, ma jeszcze 6 pióreczek do zrzucenia. Ostatni gołąb, który był wyhodowany na boksie. Wywodzi się też z super gołębi. Tutaj to jest gołąb 100% od Leszka Pielesiaka z gołębi, czyli 1590, brat olimpijki od Leszka Pielesiaka, dół, samiczka z 19 roku, 76, 52, 73, córka 66, 90, 55, 44, matka, podstawowa para u Leszka Pielesiaka. Także tak wygląda tak ten gołąbek. Tak jak mówię, późniejsza, najpóźniejsza, która była wyhodowana na boksie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim gołąbkiem 100% od Leszka Pielesiaka, to też takie gołębie się u mnie w hodowli znajdują, można sobie zakupić. Dziękuję i zapraszam do aukcji.